Jak to Bóg prowadzi? Pismo Święte nie mówi do was w przypowieściach, bowiem wszystko, wszystkie są objaśnione. Nie mówi do was bardziej lub mniej zmetaforyzowany sposób, co pewni uczeni chcieliby wam wmówić. Mówi do was wprost, żąda takich odpowiedzi. Dzieci, wszystko, co kindyboje wam opowiadają, moi drodzy kapłani, to jest ich wymysł. Na temat Pisma Świętego już powiedzieli wszystko święci ojcowie Kościoła, jest wyjaśnione. My mamy gotowe. Teraz jest jeszcze trend, trend, trendy metafory, bo tak, taka moda. Więc ta metafora nie o to chodzi. Tak jak zabrał głos kardynał Krajewski na temat, ja tu dam, jutro powiem komunikat, nie? Na temat imigracji. Całą duszę popieram tą inicjatywę dzieci. Kardynał się powołał, że to w Polsce się tak niedobrze dzieje do młodzieży i mówi ci, no Pan Jezus był też imigrantem. To skąd on taką egzegezę wziął? Pan nie był imigrantem. Wyrzucili go, sytuacja go zmusiła. Jak byłby imigrantem, to ma kardynał rację. W takim razie krzyż musi szukać kardynał Krajewski w Tebach albo w Aleksandrii w Egipcie. Przecież Pan Jezus od razu wrócił do siebie. Jak się zmieniła koniunktura, to nie była imigracja. Co on wymyślił? Żeby znowu raz nas zdradzili przy kowidzie, teraz nas zachęcają nas do narodowej zdrady przy imigracji. Przecież Polski nie będzie. Gdyby przestudiował emigrację ludów, co to się stało z Rzymem, co to się stało z naszymi pol- ziemiami polskimi. Widzicie, że Polska była prawie do Renu. Słowianie byli do Renu.
Saksonia, Turyngia, to było wszystko słowiańskie. Pod Hamburg u północy to było wszystko słowiańskie. Więc oni stosują takie metafory swoje. Konsekwencją tego jest, że dzieci, dzieci było jabłko, był, był, tak kardynał się zachowuje tak, by był jabłkiem na jabłoni, spadł na ziemię i stał się gruszką. Pan Jezus przed tym przestrzega, nie? Mówi jasno. Pismo Święte nie mówi do was w przypowieściach, bowiem wszystkie są objawione, objaśnione. Nie mówi do was bardziej lub mniej zmetaforyzowany sposób, co pewni uczeni chcieliby wam wmówić. Mówi do was wprost i żąda takiej odpowiedzi. Jak Pan mówi, chcę być królem, no to dzieci, to nie wymyśla. Porzućcie więc niesprawiedliwe wyroki i pójdźcie za mną. Idą za mną wzgarda, poniżenie, odrzucenie, samotność. Lecz przede mną kroczy chwała Boża, do której, dla której warto żyć. Dzieci cały czas fiszkuję, bo tysiące myśli mi przychodzi. Chciałbym, aby wasza wiara przejawiała się w poszukiwaniu prawdy. Nie wystarczy bowiem wypowiedzi słowa. Należy je również rozważać w swoim sercu i dążyć do pojmowania. Leniwi w wierze. Takimi jesteście. Dzieci, do takiego stanu doprowadzono formacyjnie kapłaństwo. Leniwi w wierze. Specjaliści od łuków, białej broni, strzelb sportowych. Przecież znam całe życiorysy kapłanów, w czym są dobrzy. Zbieracze znaczków, monet, grzebią, zdobywają wiedzę na temat znaczka. Ty, na temat Boga nie, nie, nie palcem nie ruszy. No nie poronione? Więc to bractwo to jest leniwe w wierze. Przyjęliście wiarę w takim stopniu, jaki nie godzi w wasze interesy. Logiczne dzieci. Nieprawdopodobne dzieci. To muszę do, do kapłaństwa, bo tego, że mnie włożył. Bo czemu nie ma intronizacji? No jak będzie intronizacja, jak oni są leniwi w wierze, przyjmują wiarę w takim stopniu, jaki nie godzi, który, jaki nie godzi w ich interesy, jaki nie zmusza ich do radykalnej zmiany życia.
Oni są w stanie się zgodzić na to, że Pan Jezus miał Magdalenę i z nią współżył. Ja to na pamięć znam tą teologię. Będą filmy kręcili, wszystko pokażecie, wszystko, wszystko wytłumaczą. Przyjęliście wiarę w takim stopniu, jaki nie godzi w wasze interesy, jaki nie zmusza was do radykalnej zmiany życia, podczas gdy poszukiwanie prawdy jest drogą bez powrotu, wiedzie tam, gdzie powieje Duch Święty i zostawia wszystko daleko w tyle. To jeszcze fiszka kapłani. Bardzo pragnę, aby moi synowie poszukiwali prawdy. Ja jestem prawdą. Nie godzi się wam wybranym powtarzać za motłochem. Ukrzyżuj go? Chcemy, abyś go ukrzyżował. Dzieci, dzisiejsi leniwi kapłani w wierze mają taki oto transparent nad swoją głową i nad swoimi parafiami, plebaniami. Ukrzyżuj go! Chcemy, abyś go ukrzyżował. Dlatego oni nie chcą intronizacji. No bo król robi porządki. Nie godzi się wam wypowiadać słów, za które nie jesteście gotowi zaświadczyć waszym życiem. Bo na ambonie mówią o niebiosach i, i mistycyzmie. Ale teraz już coraz mniej. Teraz się mówi o pizzy, o obiedzie, o wakacjach. Jak pani jest pięknie ubrana, to zauważy, nie? A kielich na ołtarzu cały zerdzewiany, tego nie widzi. Nie godzi się wam wypowiadać słów, za które nie jesteście gotowi zaświadczyć własnym życiem. Wasze życie jest świadectwem prawdy, winno być takim, dlatego słowa, które wypowiadacie, wyniosą wam ku, wyniosą was ku wyżynom nieba lub zaciążą nad waszymi duszami w wiecznym potępieniu. Jedne z pierwszych przestróg mojej mamy, jakie, jakie słyszałem, pamiętaj synu, piekło jest wybrukowane kapłanami. Jak otwierałem drogę życia kapłańskiego, to od mamy usłyszałem. Pamiętaj synu, piekło jest wybrukowane kapłanami. Pan tu jasno mówi. Albo będą wyniesieni na wyżyny nieba, lub też, moi drodzy, zaciążą te słowa nad ich duszami w wiecznym potępieniu.
Ważcie słowa, bo nie znacie dnia i godziny. Ileście plugawych słów powiesili nade mną, nad moimi rycerzami, nad tymi, którzy chcą uratowania Kościoła. Co wyście wygadywali z ambon? Słuchajcie, co do was Pan Bóg mówi. Słowo kapłana jest tysiąckroć większe od słowa innej duszy. Jego moc sprawcza ma siłę tysiąckroć większą. Ważcie słowa, bo nie znacie ich drogi, jaką każde z nich przejdzie. Chodzi o słowo, aby zbawić lub zwieść duszę. Niech wasze słowa będą utwierdzone w prawdzie, abyście nie byli, abyście nie byli zbawieni lub potępieni bezwiednie. Żyć, żyjecie bowiem, jakbyście nie wiedzieli, nie słyszeli, nie rozumieli, nie pojmowali. Żyjecie jak zwierzęta, którym nie dano rozumu. Dzieci, ja to czytał, ale ja tego nie wyłapał, że to aż tak jest mocno powiedziane o stanie kapłaństwa. To będzie podtytuł przy rozdziale kapłani. Kapłani. Żyjecie bowiem, jakbyście nie widzieli, nie słyszeli, nie rozumieli, nie pojmowali, jak zwierzęta, którym nie dano rozumu. Co trzeba było zrobić, żeby rozbroić kapłana? Kapłan, który ściąga sutannę lub koloratkę, on nie ma rozumu, kapujecie? On po takim geście powinien czym prędzej się ożenić. Lub też, jak robił to biskup włocławski, chłopy na tiry. Pastor Franciszek powiedział dosadnie: wrócić w objęcia kobiet, bo dzieci potrzebują ojca. Każdy człowiek jest sam odpowiedzialny za swoje zbawienie i winien postępować zgodnie ze swoim sumieniem, jeżeli takie posiada.
Dzieci, jeśli Pan Bóg mówi, że kapłani żyją jak zwierzęta, którym by nie dano rozumu, to znaczy, że nie posiadają sumienia. Czy rozumiecie? Bo jeśli nie widzą, nie słyszą, nie rozumieją, nie pojmują, dzieci nie mają sumienia. Bo sumienie jest tą przestrzenią, gdzie światło daje Duch Święty. Czy mnie rozumiecie? Ile razy pewne rzeczy odkrywamy, co się nam w głowie naszej kapusie nie, nie mieniło, przez pryzmat sumienia i działanie Ducha Świętego. Nie liczcie na inne źródła zbawienia. Pastor Franciszek perfekcyjnie wam to pokazał. Spoko, Letycy, Leticja wszystkich was uratuje i uzdrowi. Będziecie zbawieni wszyscy, jak jeden. Jak ja współczuję świętej pamięci pastorowi. Dzieci, jakie lawiny błota na niego lecą. Na niego pracuje czterysta tysięcy inteligentnych dusz kapłańskich, posiadających moc słowa tysiąckroć mocniejszą, aniżeli ludzkie inne. To wiecie, jaki tam jest ciąg? Amazonka przy swoim wpadaniu do Atlantyku, która ma sto osiemdziesiąt kilometrów szerokości, to jest, to jest pikuś z tą rzeką, która teraz wali na pastora Franciszka. Wypracowana przez byty, bo to już trudno określić, które ubrano i uformowano w kapłaństwo, które nie mają sumienia, leniwi w wierze, nie widzą, nie słyszą, nie rozumieją, nie pojmują. Żyjecie bowiem, mówi Pan, jak zwierzęta, którym nie dano rozumu. Nie liczcie na inne źródła zbawienia, rzeczy, ludzi, przełożonych, bo tylko ja jeden, Jezus Chrystus, mogę was zbawić. Trwajcie więc w swojej posłudze, nie przedkładając jednak niczego i nikogo ponad swego Boga. Gdy wasi bracia wiążą sobie u szyi kamienie młyńskie, aby skakać do wody i potonąć, nie czyńcie podobnie, bowiem ich potępienie nie wyjedna wam zbawienia. Zdajecie sobie sprawę, jak jesteśmy chorym stanem my, kapłani? Panie, jak to uratujesz? Uruchomiłeś machinę, którą zapowiedziałeś wobec nas w księdze Michała, gnój odchody wasze na was wyleje? Ale tu nie ma żadnej w tej chwili reformy, nie ma żadnej formy, dzieci, pomocy kapłanowi.
Nikt w kościele nie wie, co zrobić z tym fantem. Więc co wymyślili? Synodalność, żeby to wszystko oddać świeckim. Jest to oficjalne pozbawienie się kapłaństwa w kościele. Kapujecie? Oficjalne. Bo dalsze życzenia pójdą coraz bardziej. Bo Maryśka w Radzie Parafialnej będzie miała cały czas objawienia i wizje. Nie powstrzymasz tej fali. A wszyscy będą mówili, dobrze mówi, światłe myślenie, potrzeba chwili i czasu. Zaraz badania socjologiczne, dziewięćdziesiąt dziewięć procent poparcia ma Maryśka. No i co, co zrobicie? Wszyscy mówią, taka jest norma świata. Wprowadźcie sobie w, w system trzy D albo pięć D w swojej głowie. Zobaczcie, pomyślcie, czterysta tysięcy kapłanów na świecie. No i ilu z nich ma ka- kamienie młyńskie na szyi. Dlatego oni nie noszą koloratki. Ten kapłan, który nie nosi koloratki, sutanny, krzyża, no on ma kamień młyński na szyi, rozumiecie? Jak ci się będzie przedstawiał, i o księdzem jestem, bo ty się od Natanka. Księże, czy ty masz kamień młyński na szyi? Tu jest morze grzecheńskie, wskocz. Kapłan, który rzucił sutannę, dzieci ma kamień młyński na szyi. Stąd profanują sakramenty, przeinaczają słowa Pisma Świętego. Dzieci wszystko, bo on już wie, jego dusza wie, że jest potępieńcem, więc on robi wszystko, żeby innych w to samo bagno wciągać. Ich bowiem potępienie nie wyjedna wam zbawienia. Módlcie się do Ducha Świętego, aby objawił wam prawdę. Oddawajcie się w niewolę mojej matce, aby uniknąć zasadzek złego ducha i wyrwać się spod jego władzy. Kapłani, macie ostatni gwizdek. Ratujcie swoją skórę i róbcie intronizację Pana Jezusa na króla w, w Polsce, bo Pan powiedział, nie jest ważne, do jakiego gnoju weszliście, jak się daleko ode mnie oddaliście, ale kto zrobi intronizację, jeśli świat zrobi intronizację, przebaczę mu. Jedynym ratunkiem dla kapłanów z kamieniem młyńskim na szyi dzieci jest intronizacja w swojej parafii. Amen.